Łącznik!
Pago duś!
Nie ma, nie ma. O kurwa! Co za debil! Przeszedł przez smoka. Pod, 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 pod oknem, pod oknem, pod oknem. Pod oknem macie.
Dawaj, Saju, kituj ich!
Rampa jeden A.
Oj, Saju teraz da.
<laughs>
Jak raz...
No jest C T, no dobra. Nie chcę się już grać, idę stąd.
Teraz albo nigdy. Zdobądź wymarzone skiny wraz z case drop kropka e u. Otwieraj skrzynki w najlepszej cenie. Ulepszaj skiny i pomnażaj ich wartość. Bierz udział w codziennych giveawayach. Odbieraj dzienny bonus i wypłacaj skiny w mniej niż pięć minut. Skorzystaj z linku w opisie i odbierz darmową skrzynkę.
Saju jest skrytym gejem. Wiadomo, że ja jestem jego prawdziwą miłością. A Sandra to jest tylko przykrywka do tego, żeby mógł mnie wiesz.
Kuchnia dobiega.
Mhm. Mateusz, pikujemy za trzy, mhm. dwa, jebać kurwa mnie.
Brawo.
Izak, myślałem, że ty go
Spikowałem, Pawełku.
<laughs> Dobrze, Mateusz.
Co?
Bardzo dobrze.
Myślałem, że ty, że ty go zabiłeś.
Trzech jest na już, no.
Dobra, Nie.
Idę ratować zespół.
Umrzyj. Dobrze.
Ale ty jesteś kolega, ty. Zamiast mi kibicować. Ej, przepierdzielimy ten mecz jeszcze, nie? I się skończy.
Saju ma celownik na gościu, gość wychodzi ze smoka.
Zamiast mi kibicować, to ty kurde mówisz, że mnie zabił. Weź w ogóle, jak ty, jak ty kibicujesz?
Saju na radar patrzy.
To jest hejter.
O kurde.
Ale wyjazdy tam są.
A, poszedłem jak kobra teraz.
No, jeszcze parę.
tak Nie grać, no.
Jeszcze dwa jest i na plus będzie.
Cicho, cicho, bo już mam tyle fragów testowych, już mu się wąs poci.
W tym B S-ie widzisz, kurde,
Paweł sobie biega jak wolny elektron.
Ja nie wiem, no.
<laughs> Leżą dwie gnidy, porobione bez lipy.
Lecimy do Pago, największego streamera na świecie.
Co, Mati, grasz, czy nie?
Widzisz, Paweł? Widzisz, Paweł?
Jak Saju gra, to ja Normalnie Od buta.
To tak jak ty, Paweł, jak mówisz.
Od buta gram jak Saju gra.
Saju w C S A?
Tak.
No proszę cię, ja nie gram w C S, ja gram w Valoranta.
Napiszcie mu pozdrowienia od mnie.
Mateuszku, co to, co to za koleżanka? Ty się nie pochwaliłaś nic. Że
No dostałem, e, rajda Paweł dostałem.
Kto, kto, kto?
<laughs> Ten już kurwa Tomek, policjant. No rajda Pawełku dostałem. Największy streamer na świecie. I nie mowa o wzroście, tak? Chciałbym powiedzieć. Tylko... O czym mowa?
O dupie.
Gdzieś leży.
Zabili mnie! Niewinna byłam! Kurwa!
Jakbyś biegł w lewą stronę. Formę w ogóle. On jedną połowę całą odciął, rozumiesz?
Kurwo ty zajebana! No skurwa mać zaje...
Chłop na łeb.
No i powiedz mi, że to nie jest randomowa gra, no.
Nie wierzę, kurwa.
Kicam sobie, spadam i chłop na łeb, przy... jeszcze spadam i tak, że spadam na dół i leżę i zginę, no. Rozbij ktoś, rozbij.
Tak, ja wam Na, na, na plecy będę wam flashował. Wyskoczcie z okna, ja będę do prawej wam flashował, nie patrzcie tylko w prawo, no.
Kurwa no.
Flashuję raz do prawej.
Ty gruba świnio!
Jeszcze raz.
Nic nie widzę. Nic nie widzę, nic nie widzę.
Wykitujcie ich, ej, po co się...
No pomóż no.
No full biały mam, to co mam zrobić, no?
Pebor, dawaj flesza, Pebor, dawaj flesza mi.
No pomóżcie teraz!
Nie.
Ja to nie wiem, czy się stanęło. <laughs> W konektorze jest.
No ale to przez to, że mi ten kręgosłup boli, jednak to ja się wyginam, kurwa, zginam i kombinuję z tym kręgosłupem. Im bardziej kombinuję z tym kręgosłupem, coś robi, to tym gorzej jest, kurwa. I muszę palić, bo jestem głodny, bo mnie boli kręgosłup, bo jestem zmęczony i wkurwiony jestem jeszcze do tego wszystkiego chyba. Tym wszystkim. Powiedziałem na freestyle.
No ale czemu się sprułeś do nas? Pretensją. Że my stoimy.
Wiesz, co znaczy w ogóle słowo? Prócz to się może frajer pod celą, ty.
Mateusz, czemu, ale to czemu, czemu mówisz z taką pretensją do nas, no?
Nie używaj słów, których zna znaczenia nie znasz, no.
Że to, To, to brz...
Bo cię nienawidzę.
Ale to brzmiało, jakbyś zginął przez nas.
Mnie śmieszy.
Iluminacja.
<laughs> Nie no, no. Nie wiem, czemu mnie to też śmieszy.
Dobre, dobre.
A jeszcze jedno mam, czekaj, jeszcze jedno mam, czekaj, pokażę wam.
Sykes mówi, że ma koleżankę. I Maćku też jest. A ty grasz, Maćku?
No, po to przyszedłem, nie?
Super.
Chyba.
Nie no, to miał być.
E! E!
Co?
Co jest?
E, co?
Jeszcze sam kurwa sprowadź, to jest cover, kurwa.
Co jest? No, co pierdoli najpierw?
Ale to się nie podoba.
No.
No, no.
No co? No dziewczyny najpierw mieliśmy wołać.
Ja tu- Halo.
No No.
A to już gay party jest, ty.
No dobrze, no ale widzisz, ale to się Powiedziała nie, to się załamała i stwierdziła, że nie chce z nami grać.
No co dobrze? No dobra, no ale to szukamy jeszcze dziewczyn.
Ej, ej.
Halo, to jest ten.
Ja mam koleżankę, co jest?
nie, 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 to ja, Ja, ja może was zostawię.
Czemu?
No i widzisz, co zrobiłeś z coverem?
Nie, dobra.
Zabiłem przecież.
Spłoszyłeś samicę, no!
Nie no właśnie, ja, widzisz...